Witajcie ludziska w kolejnym odcinku Zagrajmy w Assassin's Creed 2. W tej chwili mamy zabić 9 podżegaczy, mamy już jednego wykończonego. Która godzina jest, jak to teraz nagrywam? Pierwsza w nocy. Dlaczego teraz, a nie wcześniej? Nie chciało mi się. A co dokładnie dzisiaj jest? Dokładnie jest sobota, skoro jest pierwszy. Wczoraj była jeszcze był piątek. W ogóle taki jakiś głupi dzień dzisiaj miałem. Nie miałem w ogóle w co grać, że tak powiem. Chciałem pograć sobie w Minecrafta. To nie mogę, ponieważ chcę sobie mody wgrać. To co jakiegoś nowszego moda wgram? Crash. I tak co chwilę przeinstalować tego modu to trochę lipa. Jakiś dźwięk wydalił z siebie,
You shouldn't, that is, won't escape.
że tak powiem. Dobra, to idziemy do kolejnego, do drugiego podżegacza. Jak teraz właśnie nie skończę
People of Firenze, come, gather round.
dzisiejszej nocy,
Listen well to what I say.
to zakończę to w sobotę, czyli
The end approaches. Now is the time to repent, to beg God's forgiveness.
no dzisiaj. Dzień sądu, przerwij kaznodziei jego zakłamane kazanie. Sobie teraz nagram odpowiednią ilość
Don't you see?
materiału, dopóki będzie mi się ciął, czyli do braku miejsca na dysku.
Are all around. Greed, corruption. These are the harbingers of darkness.
I potem sobie będę to montował jeszcze dzisiaj.
We must stand firm in our devotion, lest they conquer
I sobie jakiś film włączę na szczęście. Przynajmniej jak oglądam jakiś film, to mi się on nie tnie.
you, us, all.
No ja tutaj już mi się tnie, ale
I see you, Doc, that you think me mad.
takie jakieś to nie.
But yet no one cannot say the same of Jesus.
Nie widzisz mnie.
Know that I too once shared your uncertainty, your fear. But that was before Savonarola came to me.
No to mu rośnie.
He showed me the truth. At last, my eyes were opened. And so I stand before you today in the hope that I might open yours as well.
No.
Understand that we tease on the precipice of one side, the shining, glorious kingdom of God.
Why? Aha, ty masz ten, nie? No to celuj.
On the other, the bottomless pit of despair. Will you turn back to the Lord? Or will you cast yourself into darkness? Already you stand precariously on the edge.
Teraz do tego kolesia.
Those men getting away!
Ła! Zostaw! Bo ucieka.
I see him! Watch him!
Bo mnie wszyscy rozpoznali.
Marcial is You've got the wrong man, I swear.
Dobra!
What's wrong?
Kurde!
Ah, yes.
To jest winne pedały.
No. Just try. Die, die, you won't get far.
No to za koleś!
Remember your training, man. You've got the wrong man, I swear.
Dobra, udało się go złapać jakoś.
Your mind, since it is your own.
<laughs> Not all of us require deception to be convinced. I already believed. All I said is true.
Nothing is true. Non è un compito facile il mio. Requiescat in pace.
Ajaj, ile tu ich jest? Nie chcę z nimi walczyć. Więc chyba ucieknę. Tak, ucieknę. Super, tu jeszcze nie mam gdzie. Nie no, pozdro. Szybko to nie będą rzucać kamieniami. Tutaj, dawaj, dawaj, dobrze. Dobrze, Ezio.
He's getting away.
Okej, jakoś uciekliśmy.
You shouldn't be up.
Aj. No dobra, to drugi załatwiony. W tym odcinku chcę jeszcze przynajmniej jednego zabić. Przynajmniej zdążyć. Dobra, więc idziemy jak najszybciej. Wow. Strzegących Savonaroli.
Laggiù!
Nie widziałeś?
Na górze to jest, czy gdzie?
Joy, our Lord is here.
No Ezio, nie załamuj mnie.
Non si passa.
A teraz ten, jo.
Do you hear me? Until you've all submitted and given yourself over to the prophet, Savonarola, this bridge will remain closed to you.
No ten trochę jest naprawdę strzeżony bardziej niż tamten poprzedni. My to wyeliminuj kondottiera strzegącego Ponte Vecchio. To coś w tym stylu, nie wiem.
I hear you moaning and complaining.
Nie ogarniam nic, już trochę późno.
You say you have things to do, places to go, obligations to fulfill.
Zlikwiduj.
You have but one obligation.
On tam jest, tak? To my pójdziemy tamtą stroną.
Submit.
<clears throat>
There, on him.
Sobie.
Why like that?
You won't get away!
Why resist? The city is ours. Your precious Medici have abandoned you, fled into the waste to wallow in self-pity.
Ja to zazwyczaj robiłem tak.
Savonarola wants only the best for you. A city free of vice and temptation.
Nie wiem jak tam wy.
A people united by faith. All men are equal in the eyes of the Lord, and so they shall be in Firenze.
Nie, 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 kurde.
This is a chance for us to turn over a new leaf.
No to to jest strzeżony, naprawdę. Nie wiedziałem.
Behind our miserable...
There! On him!
I'm losing it!
Pięknie.
You wear a noble's clothes. How is it Savonarola charmed you?
Wealth and power do not ensure contentment. I wanted even more.
And now instead, you have nothing. Questo non è che un atto dovuto. Requiescat in pace.
Tu oczywiście chcą z nami walczyć. No bo czemu nie? Nie, ja tak zrobię.
You are not going anywhere!
Aha. <laughs> Yeah. Dobra, kolejny poczeka zabity. To przynajmniej dojdziemy jeszcze do jednego i potem w kolejnym odcinku już zabijemy tamtego i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ajajaj. <clears throat> Nie będę robił punktów kontrolnych, więc po co?
You see these youths apparently gathered and bare their posteriors at
Potem jak najwyżej będę robił, jak będą mi potrzebne strony kodeksu, ale na razie. Tam. Dobra, nie potrzebna mi kasa. Tak, na razie tak myślę.
Hey, get down!
Nie, teraz gdzie? A, teraz ten statek. Zawsze miałem z nim problemy. Ale już... Nie, przecież poczekasz, to był, co nie? O, ja dobrze pamiętam. Dobra, będziemy w tym momencie kończyć, więc narka.